Dzień dobry Państwu. D K Welchman, Hugh Welchman, welcome, dzień dobry.
Dzień dobry.
No muszę powiedzieć, że e, wasi chłopi idą jak burza. W Toronto owacje na stojąco. E, teraz Gdynia i konkurs główny, walka o Złote Lwy. E, nie dziwię się osobiście, bo muszę powiedzieć, wczoraj akurat oglądałam film, że forma zdjęcia, muzyka Łukasza Rostkowskiego, a do tego jeszcze po prostu Jagna Kamila Urzędowska, to jest po prostu boska. Ale chciałam zapytać o co innego, o co pewnie wszyscy pytają, ale jakby muszę o to zapytać.
Mhm.
Dlaczego akurat wybraliście Chłopów Reymonta?
Mhm. Ja najpierw powiem z, z mojej strony, a potem może Hugh też e, doda, bo ja po prostu miałam e, zachwyt taki szczery nad, nad tą prozą, nad tą książką. Słuchałam jej, to znaczy wróciłam do niej, kiedy malowałam Twojego Vincenta i ta malarskość tej, tego języka mnie zachwyciła. I też zachwyciła mnie historia Jagny jako takiej młodej kobiety, która jest postawiona w, w takim, postawiona sytuacji, w której no, nie godzi się z zastaną rzeczywistością. Um, I
Mimo tego, że Reymont pisał ją tam sto lat temu, to mam wrażenie, ona jest bardzo na czasie.
myślę, że jest bardzo aktualna i, i to właśnie było też czymś takim, co mnie niezwykle zachwyciło. Ja byłam troszkę zmęczona tematem, znaczy po prostu chciałam znaleźć też temat kobiecy, bo jednak siedem lat z Vincentem van Gogiem. Także to jest gdzieś tam moja perspektywa, moja malarska perspektywa, kobieca perspektywa. A teraz myślę, że my zapytajmy też Hugh, why for you, for you thought that um, doing the book, the Reymont novel?
And did, did you read, of course, the book?
The
No, I managed to write the script without reading the book. Of course I read <laughs> several times <laughs> for two years. Yeah. So, yeah, no. Um, I mean, when D K gave me the book, um, and uh, she didn't tell me that she wanted us to do it as a film. So she just said, read the book, and I read it, and I thought it was a masterpiece, uh, probably the greatest book I've ever read about the peasant uh, way of life. And I was excited because, you know, I thought this book is not known outside of uh, Poland. There's never been like a version of the film. Um, there's never been a film version that, that went outside of Poland. So for me, it was exciting. I was like, we can introduce this great story to the world.
Um, and there were two very important factors which why I thought it would be uh, good as a film, uh, for a painting animation film, was Reymont's descriptions um, are almost like they're well they're they're written paintings. So it it, it was it was um, and actually when I was reading it, I was seeing the book in paintings. So um, that was the first reason. The second reason, there's a very uh, classical dramatic story at the core of it, which is this love quadrangle, you know, or maybe not love, but passion, jealousy quadrangle between Jagna, Boryna, Antek and Hanka. And I, we knew that that would be a great like uh, basis for uh, a two-hour feature film.
Mhm. E, około pięciu lat trwała produkcja filmu. E, czterdzieści, czterdzieści tysięcy obrazów olejnych zostało namalowanych e, i tak naprawdę e, wspierali jakby artyści e, nie tylko z Polski, ale także z Ukrainy, z Litwy, z Serbii.
Mhm.
Jak oni, bo właśnie to, o czym była mowa, bardzo polski kontekst chłopów, polska wieś, e, więc jak oni, bo domyślam się, że tak samo jak pan Hugh przeczytali <laughs> książkę, e, jak oni odebrali e, tę historię?
Mhm. Mhm.
Odkryli w niej coś takiego właśnie też jakby swojego?
Ja myślę, że na pewno, na pewno y, jeśli chodzi na przykład o naszych artystów z Ukrainy, to tam w ogóle to malarstwo jest nam y, takie gdzieś wspólne, y, bo y, dużo jest tych tematów w tym naszym malarstwie młodopolskim, które są gdzieś takim naszym wspólnym malarstwem. Chłopi na Ukrainie, te chłopki, to wszystko, to te, te tematy się dzieją. I, i też ta tradycja malarstwa jest nam bardzo, jest dla nas podobna. Jeśli chodzi o Serbię, ja myślę, że oni w ogóle oni mają podobno fantastyczne tłumaczenie chłopów. Uh, do you remember, because they were talking about in Serbia, they had the, the translation and it was meant to be very good, because the question was about the artists from different countries uh, working and how they uh, did uh, found the book.
Mm-hmm. Yeah. <clears throat> I, I, I only know about the uh, Serbian translation um, because uh, Biserka, who's our uh, one of our main, uh, she was our second painting animation director, and uh, she set up the painting uh, animation unit in Serbia, and she read the book, and uh, you know, she said it was a wonderful experience. And uh, so um, we know that there were good translations into German and French. Um, unfortunately, the English translation wasn't very good, the nineteen twenty-four translation, which is why we got a new translation done, which we released last year with Penguin. Um, so now we have a good English translation of the book. Um, and I think uh, our Serbian um, supervisors felt that it was uh, a very familiar story. It felt uh, like it uh, had resonance in Serbia, and it, of yeah, and in Ukraine
But also in Ukraine, right?
Mhm.
too. And also, actually, some of the paintings that we feature in the film were painted in what is now Western Ukraine, so by young um, Poland artists. Um, so I definitely think they felt a, a great affinity for it. And, uh, you know, Lithuania and Poland have a shared past, so uh, definitely I think this not only has a wider Slavic appeal, but it has a wider European appeal and also worldwide.
Mhm. Mhm.
I mean, when we were in Toronto, we had um, uh, uh, Indian, um, Indian uh, living in Toronto saying, you have to release this in India. This is such an Indian story, you know, because of the issues of the, you know, the forced marriage and also like uh, the woman trying to find herself within uh, the patriarchy system around her.
Mhm. Mhm. A się tak teraz zastanawiam, czy trochę inspirowali się Państwo, a czy na pewno oglądali wersję starą Chłopów z Emilią Krakowską w roli Jagny?
No i ja muszę powiedzieć, że nie oglądałam, ale też świ- <laughs> świadomie zdecydowałam na to, żeby nie oglądać tych wersji, bo chciałam mieć zupełnie świeże spojrzenie i nie chciałam żadnych wpływów, bo też jest tak, że no, sugerujemy się i tam coś zostaje.
Może to lepiej właściwie, tak, bo coś tam... Tak, tak.
I chciałam, żeby to było zupełnie takie moje świeże spojrzenie na temat i, i ja myślę, że w ogóle z adaptacjami jest tak, bo my też często mówimy i porównujemy, że no przecież to już powstało, to była świetna wersja, po co znowu, ale to też Hugh kilka razy też i powiedział i zauważył, mówi, słuchaj, wy macie, to jest taki, taka niesamowita literatura, to jest Nagroda Nobla, gdyby taka powieść z taką, tak nagrodzona, tak szeroko znana w tym kraju była, mielibyśmy do czynienia, to powstałoby co najmniej dwadzieścia już adaptacji, tak jak się dzieje z czy, czy Jane Austen, prawda, czy
Tak, czy Quo Vadis nawet, tak, jakiś tytuł.
więc jakby tutaj myślę, że dwie to jest w ogóle za mało, że powinno być więcej i żeby każde pokolenie miało swoją i, i swoje świeże spojrzenie i inne, także
Mhm, mhm. Mhm. Natomiast tej formy waszej no już nic nie przebije, prawda, malowanej.
no ja, jest na pewno wyjątkowa, na pewno jest, na pewno jest wyjątkową formą na, na pokazanie tego, tej, tej powieści.
Mhm.
Myślę, że jest trafną, bo ten język literacki jest bardzo, bardzo malarski.
Mhm. Troszkę już przed wywiadem rozmawiałyśmy o akcentach takich trójmiejskich w filmie, bo pamiętam, jak się spotkałyśmy dwa lata temu bodajże na planie zdjęć na Klifie w Orłowie Czy były właśnie wykorzystane jeszcze jakieś, jakieś lokacje tutaj trójmiejskie oprócz, oprócz pracowni w Sopocie studia?
Mhm. Mhm. Tak, no rzeczywiście y, przede wszystkim chyba najważniejsze jest to, że ten film y, no, w bardzo dużej mierze powstawał w Gdyni. Um, basically, the question interesting is that what, what is the kind of Gdynia part that was in the film? And I'm just saying the film was made in Gdynia, basically. Um, conceived, yes, because, bo tam rzeczywiście mieliśmy mm, scenariusz cały, e, powstawał w na, w, na Kamiennej Górze.
It was conceived, for sure.
Bo tak, dodajmy, że Państwo mieszkacie w Gdyni.
<laughs> Tak, my mieszkamy na Kamiennej Górze, mamy to niezwykłe szczęście w tym przepięknym miejscu mieszkać i zresztą myślę w ogóle na najlepszym mieście w Polsce, <laughs> po prostu naprawdę.
A przynajmniej najszczęśliwszych ludzi, jak statystyki mówią.
Tak? Tak pokazują? No to się, to się nie dziwię troszkę, bo no i, i tam, tam powstawał scenariusz, ale też muzyka Luka, który jest z Gdyni, w jego studiu, w, który on ma swoje studium muzyczne w Gdyni.
Takie w zeszłym roku rankingi były. Tak.
No i, no i, no a jakby ta, ta, ta część malarska w Trójmieście, czyli w Sopocie, ale też mamy artystów z Gdańska, z Sopotu, z Gdyni.
Na zakończenie chciałam zapytać, to co, teraz Złote Lwy, a potem idziemy po Oscara z chłopami?
Aj, ja powiem tak, bo ja nigdy nie wiem, jak na to odpowiadać, więc przekażę tamto Hugh, bo ja naprawdę nigdy nie wiem, jak na to pytanie odpowiadać. Hugh, the question, I give it to you because I don't know what to say. And the question was, uh, so now we're waiting for the Golden Lion of the festival and the next uh, ste step is the Oscars.
It's, it's normal situation, I think.
Step by step. <laughs> So yeah, I mean, we will push like everywhere. Um, and also for us important is like People's Choice Award. Um, so with Loving Vincent, uh, it received uh, twenty-one um, People's Choice Awards around the world, but it didn't get it in Gdynia. So we have our fingers crossed that maybe this time we can be the People's Choice.
Mhm. Mhm. Okay, so me too. Dziękuję bardzo za rozmowę. Thank you very much.
<laughs> Dziękuję.
Trzymam kciuki i do zobaczenia w Gdyni.